No okej, siemanko, z tej strony enzzi, witam was dzisiaj wszystkich na kolejnym odcinku z przeglądu modyfikacji. Zapraszam. No dobra, słuchajcie, modyfikacja, którą chciałbym wam dzisiaj przedstawić, nazywa się Instant Massive Structures, czyli modyfikacja, która będzie dodawała do naszej gry mnóstwo niesamowitych budowli, których będzie ponad 800, jak mówi sam autor. No i słuchajcie, kiedyś przedstawiałem też modyfikację, która dodawała nam bardzo tutaj fajne właśnie też budowle, tylko że to była stara wersja, na wersję 1.6.4 bodajże jeszcze Minecrafta. I tam tak naprawdę było bardzo, bardzo mało tych wszystkich struktur, a tutaj mamy już zaktualizowaną mapę, znaczy nie mapę, tylko modyfikację na wersji 1.9 w tym momencie i słuchajcie, patrzcie, ile tutaj jest rzeczy, ile tutaj mamy tak naprawdę bloków do tworzenia, tak więc słuchajcie, ja nie będę przedstawiał wam wszystkich tych bloków, bo naprawdę nie starczyłoby mi czasu po prostu w grze. Ja pokażę wam tylko wyrywkowo tutaj niektóre właśnie z tych budowli. No i słuchajcie, jak to wszystko wygląda, już mam wybrane parę właśnie tej rzeczy. No i słuchajcie, mamy tutaj różne bloki. Różne bloki właśnie też mają tutaj nazwy typu, że wiecie, masz tutaj na przykład szpital, tylko że ten szpital jest na przykład na Westie, na Sołczu, na Sołcz i tak dalej, czyli w różne strony świata. Wydaje mi się, że chodzi o to po prostu, że cały budynek skierowany jest właśnie w daną stronę świata. Dlatego właśnie są też takie nazwy. I słuchajcie, co tutaj mamy? Mamy pierwszy blok Watermill. Generalnie nagrywam ten film drugi raz. I to po 2 godzinach bodajże, bo miałem problem z modyfikacją, a to przez to, że źle dobrałem sobie mapę. Mapa była niestety za niska i ucinało w połowie w ogóle budynki. Po 10 minutach się dopiero o tym zorientowałem, <laughs> a potem wywaliło w ogóle strony, gdzie można było pobrać modyfikację. Jeszcze raz, bo niestety tamtą usunąłem i się tak zwaliło, że musiałem włączyć i po prostu... Już nie chciałem w ogóle nic dzisiaj wrzucać, ale na szczęście się udało coś jeszcze wrzucić. Słuchajcie, co jest naprawdę fajnego w tych budowlach? Samo to, że ich design jest naprawdę kozacki, ale niektóre z nich potrafią się, tak jak widzicie, tutaj ruszać. Niestety, no mnie teraz to nie będzie ruszało, bo to znika. I te bloki się same z siebie poruszają, mimo że nigdzie tutaj nie ma redstone'u pod ziemią. I to jest tym wszystkim naprawdę niesamowite. I słuchajcie, mi naprawdę się podobają te budowle i jak sam autor mówi, jest ich ponad 800, więc jeżeli chcecie dowiedzieć się, jak tutaj wyglądają inne modyfikacje, znaczy nie modyfikacje, tylko budowle, to polecam wam pobrać po prostu sobie mapkę u siebie, załączyć tą modyfikację, znaczy nie mapkę, kurczę, co ja z tą mapką w ogóle mylę. Pobierzcie sobie modyfikację, zainstalujcie sobie siebie na Minecrafcie i możecie ogarnąć sobie, jakie są to jeszcze budynki, budowle, a to naprawdę wszystko jest bardzo, bardzo zaawansowane, jak to zajebiście naprawdę wygląda. To kino, tak? To kino jest, więc... Kurde, no kino w Minecrafcie, szkoda, że nie działa. Może będzie działało, słuchajcie. Czy to są kasy? Czy ja gdzieś tutaj doszedłem? Tak, tutaj są kasy, ewidentnie. Czy da się wejść gdzieś na salę?
Tak, wchodzimy na salę. I na sali normalnie mamy film, słuchajcie. To wszystko działa, to się rusza. O fuck, ja chcę to obejrzeć. Ta modyfikacja naprawdę jest niesamowita, jak mi się to wszystko... Kurczę, szybko się wyrobiłem, no. Wszedłem w połowie i nie obejrzałem w ogóle filmu. Okej, o co tu chodzi? Aha, i kosmici pobierają bałwana, the end. Nie no, <laughs> powiem wam, że generalnie bardzo fajna jest ta modyfikacja, mi się super podoba. Jeżeli tobie też, to zostaw łapkę w górę. To może wrzucę wam kolejny odcinek właśnie z tego przeglądu modyfikacji, gdzie pokażę wam więcej tych budowli, jeżeli nie chce wam się tego instalować. Po prostu napiszcie mi to w komentarzu, czy chcielibyście coś takiego. I słuchajcie, lecimy dalej. Mamy teraz F-16, czyli samolot, dosyć spory może być to samolot. Na szczęście nie udało mi się, znaczy na szczęście nie utknąłem w tym samolocie, nie musiałem go niszczyć. I co my tutaj mamy? Naprawdę ten samolot wygląda bardzo fajnie. Szkoda, że nie mogę go zrobić sobie w powietrzu, no ale nieważne, ważne, że jest po prostu samolot. Szkoda, że nie lata. No to fajnie by było, gdyby latał. Okej, mamy, słuchajcie, jeszcze helikopter, któremu na pewno śmigło będzie się ruszało. Tak, byłem pewny, że to śmigło po prostu będzie się ruszać. Ta modyfikacja jest naprawdę kozacka, mi się super podoba. Szkoda, że na survivalu robienie czegoś takiego jest niemożliwe, bo wydaje mi się, że nie można craftować właśnie tych bloków. Nie mam teraz modyfikacji, która właśnie pozwoliłaby mi na sprawdzenie tego. Ale mimo wszystko i tak jest <laughs> bardzo spoko. Słuchajcie, kolejnym blokiem jest windmill i co to będzie? Wiatrak. Stojący duży wiatrok, który będzie robił prąda. Na wsiach często takie są, się pojawiają. Takie prądotwórcze. Dobra, idziemy dalej, bo więcej o tych wiatrakach <laughs> nie wiem, więc muszę przestać ciągnąć ten temat. Słuchajcie, co my tutaj mamy jeszcze? Mamy Power Nuclear East, czyli w stronę Easta. Czyli w tą lub w tą. Na zachód lub wschód. Słuchajcie, co to jest w ogóle? To jest dosyć... O fuck, coś tu jakie to wielkie jest. Ja muszę stąd szybko uciekać. Bo zaraz mnie to pochłonie. Co to jest? To jest reaktor w ogóle chyba mi się wydaje. O fuck, niech to się ładnie tutaj tworzy. Mam nadzieję, że Minecrafta mi nie przytnie przez to wszystko. Wow, naprawdę kozacko to wszystko wygląda, wam powiem. Podoba mi się ta modyfikacja, naprawdę. Jak tamtą nagrywałem, to też było bardzo spoko, ale powiem wam, że progres jest i progres jest naprawdę duży, jeżeli chodzi o postęp tej modyfikacji, bo to wszystko naprawdę bardzo fajnie się tutaj prezentuje. Gdzie możemy dojść? Możemy dojść do środka tego reaktora chyba. Nie, dobra, wyszliśmy po prostu na zewnątrz. Reaktor jest cały tak, on się dalej jeszcze buduje. No bardzo fajnie to wygląda. Tylko zanim ten reaktor się wybuduje tutaj, nie? To trochę na pewno potrwa. Więc słuchajcie, ja w tym, nie no, w tym czasie chyba nie mogę wam pokazać kolejnego bloku, bo po prostu <laughs> zlaguje mi Minecrafta i już nic mi się nie stworzy. A tego bym nie chciał. Więc słuchajcie, czy to będzie tak cały czas tak szło w górę cały czas?
Czy będzie się rozszerzało tam delikatnie coraz wyżej? Bo trochę za duża ta budowla jest. Kurde, czasu tyle nie ma. Godzina 16, ja muszę ten film wam jeszcze dzisiaj wrzucić, tak więc słuchajcie, lecimy dalej. Pokazuję wam w tym momencie szpital, duży szpital, który będzie skierowany w stronę południa bodajże. Chyba tak. North to jest północ, mi się wydaje. Nie jestem pewny, ale no to takie mam wrażenie. I to, o czym mówiłem, dwa na raz się budują i w tym momencie już jest ciężko naprawdę, żeby to mi się wszystko tutaj ładnie wybudowało. Okej, szpital już prawie wybudowany. I zwiedzanie go na pewno trochę czasu by zajęło. On jest naprawdę gigantyczny. Słuchajcie, jakie to jest wielkie wszystko. Mamy tutaj jeszcze lądowisko dla helikoptera. Komu chciało się budować naprawdę tak wielkie konstrukcje, słuchajcie, to jest niesamowite. I to wszystko jest zgromadzone w jednej modyfikacji tak naprawdę. Wow. Ciekawe, czy mamy te normalne sale takie szpitalne. Tak, dokładnie, mamy jakieś przejścia w ogóle. Nawet zombiaki mamy w środku, jest naprawdę bardzo fajnie. Tędy nie wyjdę, niestety będę rozwalał te budynki, bo chcesz przejść szybciej. Ale słuchajcie, co mamy to jeszcze? Mamy Square Tree West, czyli to będzie takie Square Tree. Aha, po prostu to jest do tworzenia parku i mamy po prostu taki środek i dzięki temu możemy sobie coś postawić i robić różne przejścia, na przykład gdy mamy swój dom, mamy jakieś inne budynki wokoło, możemy coś takiego na środku sobie postawić. I słuchajcie, co mamy tutaj? Mamy Ice South, czy jakoś tak. Co to będzie? To będzie budynek stworzony z lodu? Tak, to będzie budynek stworzony z lodu, który ma u góry wiatroki. Co to jest? Bardzo dobrze, że to się nie stawia od razu, gdy ja to położę, bo by było grubo. Słuchajcie, co ja tutaj mam jeszcze dla was? Mam jeszcze parę innych tutaj budowli, które przygotowałem sobie wcześniej, żeby wam przedstawić. Zaraz zobaczymy, co tutaj będzie. Mam nadzieję, że też odcinek nie będzie zbyt długi, bo kurczę, nie wiadomo wtedy, czy odcinek się dzisiaj pojawi. Więc słuchajcie, mamy busa. Jak ten bus będzie wyglądał? Jest to zwykły autobus, do którego mogę wsiąść, tak? I nie wiem, chyba nie mogę wsiąść. Lecimy dalej, mamy Fair Freefall. Będzie... Co to będzie? Co to jest w ogóle? Aha, to jest takie coś jest na tym, na tych takich parkach rozrywki. Siadamy sobie na tym i to jeździ od dołu do góry. Bardzo, bardzo fajne, ale nie wiem, czy bym na to wsiadł, żeby mi się nie pożygał. Słuchajcie, lecimy dalej. Co to jest? To jest Stone West. To jest bogaty dom. Jeden z takich bogato uzdobionych, zbudowanych. Nie wiem, czy mi się podoba, ale generalnie konstrukcja jest bardzo spoko. Słuchajcie, mamy małą szkołę. Mała będzie szybciej nam się wczytywała, więc nawet lepiej niż duża. Jak to będzie wyglądało? Czy ta szkoła jest taka mała? Nie wiem. Mamy bujaczkę. Dużą dosyć bujaczkę.
Nie powiem, większa niż cały budynek. Ale no, powiem wam, że jest ok. Czy coś jakoś tutaj fajnie jest to skonstruowane w środku? Mamy salę, ale nic więcej. A nie, jest tablica nawet, zobaczcie. Szkoda, że zielona. Tablica powinna być... A nie, tablice są zielone. Ja miałem chyba zielone w szkole. Nie wiem, czemu myślałem, że czarne. A wy jaki kolor macie tablic w szkole? Możecie napisać w komentarzu. Ciekawy jestem, czy zawsze są zielone, czy są też czarne. To już mi się wydawało, że na czarnym lepiej wygląda, kurde, biała kreda, nie?
Jak może być czarna tablica?
No są czarne tablice. Są zielone i czarne.
Co?
Są zielone i czarne tablice.
Nie ma.
No jak? Nie ma jak są.
Są same zielone.
No dobra, nieważne. To, że ty miałeś zielone, to znaczy, że wszyscy tak mają. Dobra, słuchajcie, teraz mam dla was do pokazania uniwersytet. Czy będzie duży? Tak, chyba niestety będzie duży. No, jest dosyć spory, jak tam patrzę dalej. Okej. Aż mi Minecrafta zlagował. Ale to kozacko naprawdę wygląda. W takim budynku można na spokojnie ogarniać jakieś mapki horror, mówię wam. Tylko jakoś fajnie tutaj środek jeszcze zagospodarować pod cały materiał. I byłoby naprawdę grubo. Bardzo mi się podoba ten budynek. Słuchajcie, mamy High Destiny. W dwie strony jakby. Wejście czy jakoś tak. Nie jestem pewny. Nie za bardzo rozumiem nazwy przekazu. Mój angielski nie jest jakiś zajebisty, wiecie coś tam. Jeżeli mam jakiś prosty tekst po angielsku, to jeszcze ogarnę, co tam piszę, nie? Ale jeżeli chodzi o takie rzeczy, to... Okej, Destiny wydaje mi się, że jest to po prostu wieżowiec. I ten wieżowiec jest naprawdę spory. Wygląda to jak ogromny hotel, który ma, no, ponad 20 pięter. Nie wiem, nie chce mi się liczyć. Jeżeli wam się chce, to możecie <laughs> policzyć te piętra, ale... <laughs> Masakra. No, spore to wszystko. Fajnie generalnie to wszystko wygląda, gdy jest oświetlone też, nie? Co my tu mamy? Co to jest? To jest 3D Printing East. Czyli drukarnia 3D? Drukarnia 3D. Tak, na to wychodzi, że to się drukuje różne rzeczy. Dobra, słuchajcie, lecimy dalej. Mamy Magic House Block, czyli będzie jakiś magiczny dom. Ewidentnie. Co się stworzyło? Dom stworzony z drewna. Czy jest on ładny? No, ujdzie, nie? Ale tutaj wejście jest od tej strony, a nie od boku. No to nie powiem, no ja bym czegoś takiego nie zbudował, nie widzi mi się za bardzo. Czy on jest taki magiczny? Nie wiem z której strony, a no dom jak dom, nie? Zamieszkać by szło, byle za darmo. <laughs> Okej, słuchajcie, Magic Castle Tower, czyli będziemy mieli wieżę. No nie, szybko uciekać przed tym, żeby mnie nie pochłonęło. Okej, ten blok akurat, znaczy ta wieża była już w poprzedniej wersji modyfikacji. Zresztą sam kiedyś coś takiego nawet budowałem.
Na serii Budujemy w Minecraft razem z kuzynem, którą kiedyś prowadziłem przez 2 albo 3 odcinki. Bardzo stara seria, to było w ogóle na początku mojej całej tej zabawy z YouTube'em. Jeżeli starsi widzowie mnie oglądają, to mogą pamiętać, ale naprawdę wątpię, żeby ktoś z tamtych czasów, gdy mnie oglądał, jeszcze do tej pory mnie oglądał. No to było 2 lata temu? 3? No, 3 lata temu chyba nie, ale... O Jezu, prawie pochłonęło mnie żywcem. I to jest dom stworzony z netheru. I słuchajcie, to jest tylko garstka tak naprawdę tych wszystkich... Normalne rzeczy są w skrzynkach. To jest garstka tych wszystkich budynków, które możemy tutaj znaleźć, słuchajcie. Tego jest naprawdę niewiele, to co wam teraz tutaj pokazałem. Ich jest ponad 800, więc słuchajcie, jeżeli chcecie, żebym przedstawił wam więcej tego typu budowli, zostawiajcie łapki w górę, piszcie komentarze, subskrybujcie już teraz mój kanał, żeby nie przegapić kolejnego odcinka, jeżeli jeszcze oczywiście tego nie robicie. Możecie wbijać także na fanpage'a, polubić go, żeby dowiadywać się o najnowszych filmach. No i słuchajcie, mam nadzieję, że wszyscy zobaczymy się już w kolejnym materiale, tak więc siemanko, cześć, pa pa.